Remonty dróg gminnych, montaż instalacji odnawialnych źródeł energii czy uroczyste otwarcie szkoły podstawowej w Tworogu. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy obfitował w inwestycje, jak również w szereg pomysłów, wniosków oraz projektów. Budżet gminy Tworóg w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po stronie dochodów wyniósł ponad pięćdziesiąt cztery miliony złotych. Z kolei wydatki zostały wykonane w kwocie ponad czterdziestu jeden milionów złotych.
Jesteśmy na budowie sali gimnastycznej w miejscowości Wojska. Dokumentację projektową, jak i zdobycie środków finansowych zrealizowaliśmy w roku zeszłym. Teraz jest realizacja tej inwestycji, w roku tym ma się to zakończyć. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zakończyliśmy rozbudowę szkoły podstawowej w Tworogu, a także rozpoczęliśmy inwestycję taką jak odnawialne źródła energii. Jest to inwestycja, która jest przeznaczona dla naszych mieszkańców. Tam ma być wykonanych dwieście osiemdziesiąt osiem instalacji O Z E. Ogólna wartość tej inwestycji to jest pięć milionów pięćset tysięcy złotych na okrągło. Dofinansowanie cztery przecinek trzy miliona złotych. Montaż finansowy w tej inwestycji to jest taki, że osiemdziesiąt pięć procent wartości netto, e, zdobywamy z środków zewnętrznych. Mieszkaniec praktycznie płaci tylko piętnaście procent wkładu własnego, wartości netto i do tego wartość V A T u. W ramach tej inwestycji to są, e, pompy ciepła, kotły na pelet, panele fotowoltaiczne, a także solarne układy dla podgrzewania ciepłej wody użytkowej. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zrealizowaliśmy taką inwestycję drogową. Została wykonana ulica w Mikołajsce, to jest ulica Brusiecka. Przy wsparciu finansowym z Nadleśnictwa Świerklaniec. Cała ta inwestycja kosztowała sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych na okrągło, a wsparcie finansowe było na poziomie czterdziestu pięciu procent.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym przygotowano liczne dokumentacje projektowe, złożono wnioski na realizację rozmaitych przedsięwzięć oraz udało się pozyskać środki zewnętrzne z różnych źródeł.
Między innymi pozyskano około czterech milionów środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. trzy miliony pozyskano na objęcie udziałów i akcji w tak zwanych S I M-ach. Są to środki przeznaczone na realizację inwestycji w zakresie gospodarki mieszkaniowej. Ponad siedemset tysięcy złotych pozyskano z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na realizację różnych przedsięwzięć, między innymi w zakresie zadań majątkowych. Planuje się do realizacji budowę parkingu przy Ośrodku Zdrowia w Tworogu, jak i również planuje się dofinansowanie budowy remizy strażackiej w Boruszowicach. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pozyskano również około milion czterysta tysięcy złotych w ramach rezerwy budżetu państwa na realizację zadań W zakresie gospodarki wodno-kanalizacyjnej. Ponadto w ramach programu inwestycji strategicznych z końcem ubiegłego roku gmina pozyskała promesy z Banku Gospodarstwa Krajowego na ponad siedem milionów złotych na skonkretyzowane tutaj zadania inwestycyjne. I wskazane środki, o których wspomniałam, zostały ujęte w wieloletniej prognozie finansowej, przewidziane do realizacji na lata dwa tysiące dwudziesty drugi oraz dwa tysiące dwudziesty trzeci. Głównie tutaj są takie trzy sfery zadań, które będą realizowane z tych pozyskanych środków zewnętrznych. W zakresie budowy, modernizacji, remontów dróg przewidziane są następujące inwestycje. Modernizacja ulicy Kolonia Ameryka w Wojsce, modernizacja ulicy Ptasiej w Tworogu, modernizacja ulicy Bolesława Chrobrego w Hanusku, budowa i przebudowa ulicy Wierzbowej w Tworogu, modernizacja mostu drogowego nad rzeką Stołą w ciągu ulicy Wiejskiej w Brynku. Natomiast w zakresie inwestycji oświatowych przewidziano do realizacji dwie inwestycje, takie jak budowa sali sportowej przy Szkole Podstawowej w Wojsce oraz budowa boiska wielofunkcyjnego przy Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Boruszowicach. W ramach pozyskanych środków również znaczna ich część została przeznaczona na budowę kanalizacji sanitarnej wraz z oczyszczalnią ścieków w sołectwie Boruszowice. W dwa tysiące pierwszym roku gmina pozyskała refundację środków wydatkowanych w poprzednim okresie na remont ulicy Brusieckiej w Mikołesce ponad siedemdziesiąt jeden tysięcy oraz modernizację odcinka drogi ulica Leśniczówka w Nowej Wsi Tworowskiej pięćdziesiąt tysięcy. To dofinansowanie pochodziło z Lasów Państwowych. Gmina w ubiegłym roku przystąpiła również do konkursu organizowanego w Urzędzie Marszałkowskim pod nazwą Inicjatywa Sołecka, gdzie pozyskano łącznie sześćdziesiąt tysięcy złotych do realizacji różnych przedsięwzięć poprzez poszczególne sołectwa gminy Tworóg. Z budżetu gminy w ubiegłym roku wydatkowano sto dwadzieścia osiem tysięcy na przydomowe oczyszczalnie ścieków. trzydzieści tysięcy uzyskano w ramach dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i zrealizowano montaż inwestycji fotowoltaicznych na budynku O S P w Połomi. dwieście tysięcy przeznaczono z budżetu gminy na budowę remizy O S P w Boruszowicach. Ponadto w ubiegłym roku rozstrzygnięto przetargi na realizację wieloletniej inwestycji, która w roku bieżącym zbliża się ku końcowi w zakresie odnawialnych źródeł energii. Biorąc pod uwagę jeszcze wydatki inwestycyjne roku poprzedniego, zrealizowano budowę oświetlenia ulicy Gawelczyka w Kotach oraz wykonano projekt budowy chodnika wzdłuż ulicy Chrobrego w Hanusku.
Dzięki budowie strażnicy w Boruszowicach-Hanusku oraz montażu instalacji fotowoltaicznej na budynku O S P Połomia, standard oraz warunki do pracy strażaków ochotników ulegną znacznej poprawie.
Jesteśmy zadowoleni, no bo długo czekaliśmy na to, żeby ta jednostka była u siebie na swoim terenie.
Bo cały czas jednak gdzieś tam ktoś ich pokątnie przyjmował, pokątnie garażowali na starej papierni i te, te budynki tam już no, praktycznie nadają się do wyburzenia, a tam jeszcze, jeszcze chłopacy to w jakiś sposób ratują, żeby mogli tam przetrwać do powstania nowej remizy. No nie jest to zbyt komfortowe i dla strażaków, i dla wynajmujących. Jak ta budowa będzie zakończona, no to będą się cieszyć przez parę pokoleń ładnych nową, ładną strażnicą. Mieliśmy zamontowane pod koniec roku właśnie e, dosyć sporo tych paneli. Tym bardziej z tego się cieszymy powodu, że nasze ogrzewanie jest elektryczne. Także na pewno nam to ułatwi w korzystaniu z ogrzewania na sezon zimowy. No wiadomo, wszystko w tej chwili idzie do góry, także będziemy, myślę, w dobrej sytuacji, mając założone panele fotowoltaiczne.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym koszt utrzymania ochotniczych straży pożarnych wyniósł blisko sześćset tysięcy złotych. Na transport wydatkowano ponad trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Z kolei na realizację zadań oświatowych blisko dwanaście milionów.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to mieliśmy około pięciuset sześćdziesięciu uczniów. Jeżeli chodzi o przedszkola, to tam uczęszczało dwieście pięćdziesiąt dzieci. Rok taki bardzo trudny, jeżeli chodzi o działania oświatowe, bo rok, w którym jeszcze trwała pandemia, także szereg zajęć było prowadzonych w trybie zdalnym, ale myślę, że bardzo pozytywny, jeżeli chodzi o te działania inwestycyjne. Oddaliśmy do użytkowania tą część tutaj szkoły podstawowej w Tworogu. Długo wyczekiwana inwestycja pozwoliła na między innymi likwidację tak zwanej dwuzmianowości tutaj w Tworogu, co nas bardzo mocno cieszy. I dwie kolejne inwestycje, które rozpoczynamy teraz, ale w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym udało się uzyskać promesy, czyli na rozbudowę szkoły podstawowej w Wojsce o salę gimnastyczną i budowę boiska wielofunkcyjnego w szkole podstawowej w Boruszowicach. Cały czas jakby bierzemy udział w tych zadaniach, w tych konkursach, które są ogłaszane, czy to przez ministerstwo, czy z jakichś tam innych stron. Tych dofinansowań mamy sporo. Obecnie realizujemy zadania związane z doposażaniem sal lekcyjnych, pracowni, także to cały czas się gdzieś tam dzieje.
Dodatkowo gmina co roku przeznacza środki finansowe na fundusz sołecki, dzięki któremu mieszkańcy poszczególnych sołectw mogą zrealizować najbardziej potrzebne w swoim otoczeniu zadania. W tym roku na ten cel wydatkowano ponad trzysta czterdzieści tysięcy złotych.
To są środki, które trafiają do, do sołectw, gdzie przy okazji zebrań sołeckich mieszkańcy poszczególnych miejscowości mogą sobie te środki podzielić, mogą sobie wybrać zadania, na co te środki będą realizowane. Tu jest ważne, że my nie ingerujemy jakby tutaj w, w cele, które, które są realizowane później z tych środków finansowych. Z reguły jest to upiększanie miejscowości, czyli budowa siłowni napowietrznych, budowa placów zabaw, wykaszanie, utrzymywanie czystości na, na terenie sołectw. Część środków jest przeznaczona między innymi na jakieś tam spotkania integracyjne, Dnia Dziecka, spotkania z seniorami. Część środków sołectwa kierują na działalność stowarzyszeń, które na terenie danego sołectwa funkcjonują. Także tutaj to są chyba te główne zadania, na które te środki finansowe przez mieszkańców są, są kierowane.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miało miejsce poświęcenie odnowionych figur na placu Świętego Walentego w Tworogu. Zadanie zostało zrealizowane ze środków Funduszu Sołeckiego.
Około tak piętnaście lat nie było już remontowane te, te blaszane postumenty tych trzech tutaj figur. I tutaj Rada Sołecka, pani sołtys, dużo zaangażowana w to było, żeby to odrestaurować te nasze blaszane figury. I tutaj znaleźliśmy świetnego wykonawcę, pani Jolanta, plastyczka i malarka z Gminnego Ośrodka Kultury, która się bardzo profesjonalnie do tego zabrała, że tak powiem. Te figury zostały tutaj zdjęte, następnie zostały wypiaskowane, odzewione, pokryte specjalnymi farbami. No i oczywiście malowidła zostały wykonane profesjonalne na tym. Te figury przedstawiają następujące tutaj postacie świętych. Najważniejsze jest Matka Boska, Niepokalane Poczęcie na tym. Pozostałe figury to jest po lewej stronie to jest świętego Jerzego, natomiast po prawej stronie jest postument świętego Leonarda. I tutaj to jest wkomponowane już w naszą tworogowską kulturę, tradycję, historię.
Ważnym aspektem w gminie Tworóg jest także pomoc społeczna, czyli wsparcie mieszkańców zarówno w formie finansowej, jak również w zakresie prawnym, psychologicznym oraz mieszkaniowym. Wydatki Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opiewały na kwotę blisko trzynastu milionów złotych. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok obfitował również w liczne imprezy, festyny, spotkania integracyjne, konkursy, zajęcia i warsztaty. Między innymi w ramach Dni Tworoga zorganizowano pierwszą Noc Świętojańską nad Brzeźnicą. Z ogromnym zainteresowaniem spotkał się także zorganizowany po raz pierwszy konkurs na bombkę bożonarodzeniową. Ozdoby zawisły na choince w holu urzędu, a następnie zasiliły wielką orkiestrę świątecznej pomocy. Nowatorskie były również podarunki z gratulacjami dla nowonarodzonych mieszkańców gminy Tworóg. Zamiast kocyków maluchy otrzymały króliczki z sensorycznymi elementami. Rok bogaty zarówno w liczne wydarzenia, jak i przedsięwzięcia nie był rokiem łatwym.
Realizujemy inwestycje dla naszych mieszkańców w bardzo trudnym czasie. Od roku dwa tysiące dwudziestego nęka nas COVID. Jest to czas, gdzie ceny praktycznie są rozregulowane, gdzie dostawy materiałów są bardzo zachwiane. Takim przykładem może być tutaj jeszcze realizacja inwestycji, to jest na O Z E, gdzie miała się zakończyć w roku zeszłym, a przesunęła się jeszcze na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, na rok bieżący. Problem był w tym przypadku w szczególności z pracownikami, bo okazuje się, że firma zatrudnia sporo Ukraińców i Ukraińcy wrócili na Ukrainę walczyć. Dodatkowo Dostawa materiałów została totalnie zachwiana i niestety męczymy ten temat jeszcze, ale myślę, że zakończy się powodzeniem.
Pomimo przeciwności, wyzwań i zmagań na różnych płaszczyznach, udało się zrealizować wiele. Wytężona praca i zaangażowanie wielu osób zaowocowały znaczącymi sukcesami, które podniosły jakość życia i bezpieczeństwo mieszkańców gminy Tworóg.